Za chwilę przed Państwem wystąpi absolwent naszej szkoły, Kacper Powichrowski, wraz z jego partnerką, Christiną Katsaros. Przyjechali zatańczyć dla Państwa prosto z Londynu. Kacper Powichrowski, mistrz Gruzji, wielokrotny finalista Polski, medalista i finalista zawodów w Portugalii, Hiszpanii, Turcji, Białorusi, Ukrainie i we Włoszech. Występował także w kadrze Polski oraz występował w gruzińskiej telewizji. Przed Państwem Kacper Powichrowski i jego partnerka Christina Katsaros. Zapraszam.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. But you were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I made you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. 'Cause you were always on my mind. You're always on my mind. Tell me that your sweet love Hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied, satisfied. Little things I should have said and done, I just never took the time. But you were always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind.
Wielkie brawa! Kacper Powichrowski, Christina Katsaros.
Kacper przyjechał do nas specjalnie z Londynu właśnie dlatego, że kiedy Kacper był już w klasie maturalnej, Kacprze tak było, i dostał propozycję naprawdę z prestiżowej szkoły w Rosji, to tak trochę my pozwoliliśmy sobie jako dyrektorki podjąć dosyć ryzykowną decyzję, żeby Kacpra do tej szkoły wypuścić i zezwolić mu na indywidualny tok nauki. I efekty widać dziś. I ja się bardzo cieszę, że my w taki sposób pomagamy młodym, a oni potem w jakiś sposób pokazują, że się z tą szkołą związali. Kacprze.
Bardzo dziękuję wychowawczyni pani Alicji Dugajczyk, która mnie przekonywała i pomagała mi wspierać Kacpra. Kacper oczywiście w tym indywidualnym toku zdał świetnie maturę i właściwie wszystko jest tak, jak być powinno, a my jako szkoła mu po prostu nie przeszkadzaliśmy, żeby robił to, co kochał. Kacprze, przyjmij od nas skromny prezent, od nas i stowarzyszenia. Bardzo Ci dziękuję. Christina, it was so pleasure to see you here. Thank you, thank you very much. Christina tylko po angielsku, a ja tak próbuję, tak próbuję. Thank you very much. It was a great show.
Jeszcze raz wielkie brawa!